Cześć, mamy tutaj uzasadnij tożsamość, która jest w ramce i zaczynamy od tego, czyli zacznijmy sobie od lewej strony. 1 plus kotangens kwadrat alfa to się równa i musimy dojść do takiego wyrażenia z prawej przekształcając i wtedy uzasadnimy tę tożsamość. Wiemy, że kotangens alfa to jest kosinus dzielone przez sinus, prawda? Bo to jest odwrotność tangensa, więc tutaj możemy sobie zapisać, że to będzie kosinus kwadrat alfa dzielony przez sinus kwadrat alfa. A teraz dodajmy to, czyli wrzućmy na ten jeden ułamek, musimy doprowadzić do wspólnego mianownika, czyli jedynka to będzie sinus kwadrat alfa dzielone przez sinus kwadrat alfa plus kosinus kwadrat alfa dzielone przez sinus kwadrat alfa. Wrzucamy to na jeden ułamek, nasz mianownik to sinus kwadrat alfa, a na górze w liczniku mamy sinus kwadrat alfa dodać kosinus kwadrat alfa. No to już pewnie widzicie, tu jest trygonometryczna jedynka na górze, to jest równa 1, a na dole mamy sinus kwadrat alfa. No i tym samym doszliśmy do strony prawej, czyli uzasadniliśmy tę tożsamość. No to teraz możemy sobie skorzystać z tej własności do obliczenia pozostałych funkcji. Skoro wiemy, że kotangens jest równy 1/7, no to możemy sobie zapisać 1 plus 1/7 do kwadratu, to będzie równe 1 przez sinus kwadrat alfa. Teraz dodajmy to. 1 dodać 1 49 to się równa 1 przez sinus kwadrat alfa, czyli 50 49 to jest równe 1 przez sinus kwadrat alfa. No to widzicie, że musimy zrobić odwrotność, prawda? Czyli sinus kwadrat alfa to będzie 49 50 i pierwiastkujemy sinus alfa, to się równa pierwiastek z 49 przez pierwiastek z 50, czyli 7. Pierwiastek z 50 to jest pierwiastek z 25 razy 2, czyli to będzie 7, 5 i pierwiastek z 2, prawda? Bo 25 spierwiastkowane, usuwamy niewymierność, 7 pierwiastków z 2 przez 10. No i teraz potrzebujemy jeszcze kosinus alfa, to możemy sobie kosinus alfa z trygonometrycznej jedynki wyznaczyć, czyli będziemy mieli kosinus kwadrat alfa, dodać sinus kwadrat alfa, to już wyliczony mamy wyżej 49 50, to się równa 1, co oznacza, że kosinus kwadrat alfa równa się 1 50, czyli kosinus alfa po spierwiastkowaniu będzie 1 przez pierwiastek znowu 50, czyli 25 razy 2, 25 pierwiastkuje się, więc mamy 1 przez 5 pierwiastków z 2, usuwamy niewymierność. Coś mi tutaj nie zmieści się, jakoś będę musiała później robić to bardziej zwięźle, czyli będzie pierwiastek z 2 przez 5 razy 2, czyli przez 10. No i jeszcze oczywiście tangens alfa gdzieś tutaj wpiszemy sobie, to jest odwrotność kotangensa, czyli będzie 7.
Następny przykład, przykład B, czyli kotangens nasz jest równy 3, czyli bierzemy 1 plus 3 do kwadratu, czyli 9, to jest 1 przez sinus kwadrat alfa i 10 równa się 1 przez sinus kwadrat alfa, czyli sinus kwadrat alfa to jest odwrotność 10, czyli 1, 1 dziesiąta. Z tego wynika, że sinus alfa to jest pierwiastek z 10 przez 10 po usunięciu niewymierności, tak? Bo będzie 1 przez pierwiastek z 10. I teraz znowu trygonometryczna jedynka, czyli liczymy kosinus. Kosinus kwadrat alfa plus sinus kwadrat alfa to jest 1 dziesiąta równa się 1, czyli kosinus kwadrat alfa równa się 9 dziesiątych, co oznacza, że kosinus alfa po spierwiastkowaniu będzie 3 przez pierwiastek z 10, czyli 3 pierwiastki z 10 przez 10. No i na koniec jeszcze tangens alfa, odwrotność kotangensa, czyli 1 trzecia. I następny przykładzik. Tutaj będzie 1 plus 20 dwudziestych pierwszych do kwadratu i to ma się równać 1 przez sinus kwadrat alfa. To podnosimy teraz to do kwadratu, to będzie 1 plus 400 441, to jest 1 przez sinus kwadrat alfa. I teraz dodajemy, czyli 441 441 to da nam 841 441, to jest 1 przez sinus kwadrat alfa. I teraz odwrotność oczywiście potrzebujemy, czyli sinus kwadrat alfa jest równe 441 przez 841. Będziemy to teraz pierwiastkować i wiemy, sinus alfa to jest oczywiście pierwiastek 21, a 841 to jest 29, czyli wyszło nam, że sinus alfa jest 21 29. No to teraz kosinus policzmy szybciutko, czyli kosinus kwadrat alfa dodać sinus kwadrat alfa, czyli 441 841 to się równa 1, czyli kosinus kwadrat alfa jest równy 841 minus 441, czyli to jest 400 841, czyli po spierwiastkowaniu kosinus alfa jest równy 20 29. No i został jeszcze tangens alfa, czyli odwrotność 21, odwrotność kotangensa 21 dwudziestych.